Nie zapominaj również o sugerowaniu swoim widzom w czasie filmów lub na końcu, aby zasubskrybowali kanał, zajrzeli na Twoje witryny, polubili film, zadawali pytania, zaglądali na jakieś inne wcześniejsze filmy, czyli po prostu mieli okazję zrealizować to, o co ich poprosisz. Zapomnij również o udostępnianiu wszystkich gotowych filmów, jeśli masz na zaś, w jeden dzień. Zostaw to zdecydowanie i poczekaj na publikację w wyznaczone dni i daj czas na konsumpcję Twoich treści w regularnych odstępach czasu. Niech widzowie również przyzwyczajają się do tego, że jesteś regularny i słowny, więc nie publikujemy wszystkiego w jeden dzień. No i przede wszystkim nie poddawaj się, gdy nie widzisz efektów. YouTube to praca długoterminowa, to jest maraton, na który potrzeba czasu, więc nie da się zbudować kanału, społeczności, widowni w jeden tydzień.